Będę rozdzielał robaki jak Jezus swego czasu wino i chleb. Dobra, rozdzielę. Powitać.
No dopiero zaczynamy.
Jest okoń. Pierwsza ryba. Jak fajnie ubarwiony.
O ty kurwa.
Poczekaj, bo uciekł. Taki oto okoń. No brawo. Wygrywasz. Taki. Grubas. No powinny. Oczywiście do wody. O, pływa.
Jo. Nie no, gratulacje, kurde.
Czuję, że to rzut będzie ryba.
O cholera, czekaj, wyostrzy go. O, wyostrzył się.
Patrz te oczy.
Widzę, jakie wyrepiaste.
Czerwone. Najebany.
No jebany, no. To wziął, dlatego. Na, na trzeźwo by nie wziął.
Ale duży nawet. Macie... Ej, dawaj tę wodę, dawaj tę.
Spławik, spinning dwa jeden. Dzisiaj tylko okonie biorę.
Coraz to i mniejsze.
Widzę, no coraz to mniejsze. Dłubanina. Jest kolejna ryba na spławik. Tym razem płoć. Pokaż. O, wśród okoni wpadła piękna płoć. Nie, do pięknej to jej brakuje piętnaście lat. Ale jest. Co one takie oczy wyrapiaste mają, kurde.
Nie wiem, duże jakieś, duże, nie?
Patrz, tak samo okoń kisiela. Patrzcie.
O, patrz co zrobiła. O, patrz, patrz, patrz.
Kubkę. O, nasrała.
O.
Cholera. I jakiś...
Czekoladą twoją zanęty. <laughs>
No, no, czekoladowo. <laughs> Torf chyba wywaliła. Dobra, taka płoć. Płotki to bym zbierał, kurde, do siebie, ale tego nie mamy w czym.
Nie ma
Nie mam wiaderek. No nie mam. No nic, niestety, ale wracasz. Co? Rzekomo dobre przynęty na okonie. Te cykady tutaj. Ale ile w tym prawdy, tego nikt nie wie.
Cicho to jest. Chyba muszę nagrać.
No, dawaj. Dawaj. <laughs> Dawaj. Teraz nielegalne metody spinningowe.
Ale to małe są te robaki, to się nie opłaca.
No małe, jakie ty chcesz.
Pierdolę, gumkę zakładam.
No to jak chcesz. Specjalnie, bo kamera. No zobaczymy, czy na spinning robakiem coś weźmie. To nie jest woda P Z W, więc tutaj można takie coś łowić. Tutaj żadnej kontroli nie będzie. No. Jak są kiełbaski, no to będzie ognisko.
Tyle ludu. Matka więcej nie miała. Czas na przerwę, czas na ognicho, czas na kiełbaski. Ryby jakoś specjalnie nie dopisały, aczkolwiek coś tam wpadło. Teraz czas na klimacik, czyli ognicho nad wodą. Jest i Grzesiek z płocią, już chyba, nie wiem, z piątą, szóstą?
A patrz, jakie plamki ma.
Widzę, no, plomkowata. No, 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 czarne płetwy. Rok, te, rok, no, rok temu, tych jak z czarkiem, z czarkiem z wędkarstwa kropka p l mówiłem, to takie same były.
Figusów.
Mi się wydaje, że to przed tarem takie plamki, wiesz? Taka ala wysypka tarło, tarłowa.
Aha.
Która już?
No trzecia.
Trzecia. No to kurde, ja nie łowię, ja łowię na moją wędkę. Cholera jasna. Donęta RaFish płoć działa. Płoć łowisz czy co?
Chodź zrobiłem, no.
Płotkę. Ponęcić?
Drugi, nie, dopiero to.
Wrócił mistrz klejarz na swoje prawidłowe tory.
Jak ukleja.
Uklei dzisiaj co prawda nie łowi, no ale łowi płocie. Ryba godna Grzesia, pokaż swoją zdobycz. Zaprezentuj, czekaj.
Bydlok.
Bydlok, Grzesiu, brawo, gratulacje. Jesteś mistrz, pokaż jeszcze raz, zaprezentuj.
Czekaj, kurczę, bo zarobiłem się.
No nie swoje wędki łowisz. To jest moja wędka.
Paweł. O, Paweł poplątał, ja zrobiłem nowy zestaw, o.
Pawła, moja, nie Pawła. Paweł wziął ode mnie. Którą rybę na nie, moją, na nie swoją wędkę złowiłeś?
Co? Jak nie moja?
To...
Masz dowody?
No mam, to jest moja wędka, bo ja widzę po kołowrotku.
Wcale nie.
A to przecież na moją wędkę łowiłeś podobno.
Wcale nie. On kłamie, on kłamie.
Tak.
<laughs> Wypuszczamy. O,
Puść, dziwne, że nie zjadł.
Do wody?
Jest i płoć u Marcina. Brawo. Kurde, na moje wędki łowią.
Masz,
Mamy pychać tam, mamy, mamy pychać jak coś.
No.
W każdym razie jest płoć, czekaj. Prezentacja taka. Grzesiu na moje wędki łowi, Marcin na moje wędki łowi. No więc sytuacja wygląda tak, że jest dość klimatycznie, jest nas sporo, bo chyba z dziesięć piętnaście osób. Prawie cały team RaFish się zebrał.
No około dziesięć osób to na pewno jest. Łowimy na, na spławiki. Jest jeden feder zarzucony i kilka spinningów. Na spinning na boczny trok w sumie głównie. Wpadło chyba ze dwa czy trzy okonie. Reszta na spławik. Chyba najwięcej e, Grzesiek złowił. Tam dalej kolega. I tu coś się dzieje. W sumie to na moje wędki łowią. Podnęciłem, ale łowią. Jest ognisko, więc jest klimatycznie. Fajne spędzanie czasu w gronie e, przyjaciół, znajomych. No ja bez ryby. Moje wędki łowią, ale ja na razie nie łowię. Niech się wybawię, ja i tak ostatni cały tydzień ryb nałapałem od cholery. <laughs> Miałem cztery dni z rzędu z rybą. Dzisiaj kończę passę. Nasz kucharz wrócił do wędkowania. <laughs> Czemu taka przerwa?
Praca, praca, praca.
Praca. Jest Grzesiu. Grzesiu, co powiesz?
Jest dobrze, dobrze, dobrze jest.
Ile ryb złowiłeś?
Płoć jest jedną.
Jedno płoć na moją wędkę.
Okonie nie chcą niestety brać.
No jak nie, połowili chłopaki okonie.
To jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest to.
To nie czujesz tego?
Wyrzyki mają większy potencjał okoniowy.
No mają, no, no ja obstałem tutaj rekord polski y, okonia i lina na pewno pływa. Woda ma czternaście hektarów, ma ze czterdzieści lat. Więc rekord polski okonia lina na stówę tu jest. Tam dalej Kacper na boczny trok. Bez efektów. Na razie bez. Tam coś chłopaki robią, nie wiadomo co. A tu ognisko. No i na tym drugim kanale będą się pojawiały filmiki tego typu, gdzie jest mniej ryb, mniejsze ryby, bardziej takie imprezowanie, chociaż tego imprezowania dużo, dzisiaj za dużo nie było. No więc na tym kanale będą takie filmiki troszkę mniej uda-, udane niż na głównym kanale. Widok. No i sytuacja wyglądała dzisiaj tak, że przyjechaliśmy około godziny ósmej czterdzieści, dziewiątej. Pół e, łowiska było w lodzie. Wybraliśmy brzeg, gdzie nie ma lodu. Kilka ryb wpadło, stara godzina około jedenastej, dwunastej. No trzynasta już godzina. I, i już chyba nigdzie lodu nie ma. I słońce grzeje, i czyste słońce. Więc no takie przedwiośnie.